Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. I dziś mam zdrapki, taki miks za dziewięćdziesiąt cztery złote i będę szukać literki H. Oczywiście trzy razy litera H musi się trafić. Mam super trzynastkę w dwóch kolorach, do tego Happy siedem siedem, Lucky Day, Zodiak, Król Cash, Cash Royal, Bajeczna Kasa, Ekstra Linie i Wielka Pensja Bankiera. Na takie zdrapki dziś postawiłam, więc szybciutko zaczynam od trzynastek. Może tak powiem, ja znowu jestem yy, spóźniona. Zdrapka z numerem siódmym, no i szukam trzynastki. Niestety tutaj nie ma. I druga, numer siedemdziesiąt dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć i osiemnaście też nie ma. Dobra, Lucky Day numer dwadzieścia jeden. No i wygrywa czterdzieści trzy, trzydzieści trzy, trzynaście i trzydzieści dwa. A ja mam dwadzieścia sześć, szesnaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści cztery, jedenaście, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy. Wpada tutaj wygrana i dwadzieścia cztery na końcu. I tutaj mam piąteczkę. No niestety piątka to nie jest H, ale fajnie, że jest. Kolejna zdrapka to Happy siedem siedem z numerem dwadzieścia jeden. I tak w bonusie podkowa jest jabłko. A tu mam szesnaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści pięć. A ja mam siedemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć to nie i trzydzieści sześć. Jedna H się znalazła, ale to nie to. Dobra, Zodiak numer dziewiąty. A tu gwiazdka, właśnie. Szukam gwiazdki i już jest gwiazdka na początek. Dalej krab, miś, teleskop i portyk, żółw, syrena, kompas, kotwica, słońce, chmura, U F O, flaming, lira, delfin, sputnik, ziemia, tutaj co? Konik, parasol, no i statek. A gwiazdeczka przynosi dziesięć złotych. Aha, kontrolne. No to nie są, nie są H przy dziesięciu. No ale dobra, fajnie.
Król Cash z numerem pięć. I tutaj tu mam. Wygrywające to siedemnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, osiemnaście i pięćdziesiąt sześć. A ja mam pięćdziesiąt dziewięć, może korona albo coś innego. pięćdziesiąt dwa, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery. Nie ma. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, czternaście, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście. Tutaj nic. dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy oraz pięćdziesiąt trzy. To też nic. pięćdziesiąt jeden, trzynaście, dwadzieścia jeden. Nie ma. trzydzieści osiem też nie. I czterdzieści siedem nie ma. No i niestety. R i co tam jest jeszcze? I V, czyli do przegranych. Cash Royal z numerem dziewięć. I tak, wygrywające to czterdzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jeden i pięćdziesiąt siedem. Ewentualnie monety bądź diament, czy tam rubin, nie wiem co tam będzie. Oj. A ja mam dwadzieścia jeden, nie ma. trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści cztery nie ma, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden też nie, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem, mam tylko pięćdziesiątki i czterdziestki, pięćdziesiąt jeden akurat nie ma, dziewiętnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć i dwadzieścia dziewięć. Tutaj też nic. No to bajeczna kasa z numerem piętnastym. Wygrywa dziewiętnaście, dwanaście, siedemnaście, czternaście oraz dwadzieścia trzy. A co ja tu mam? cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, pięć, trzydzieści dwa, Dalej sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, dwa i czterdzieści, szesnaście, dwadzieścia cztery, piętnaście, dziewięć i osiemnaście. No wszystko z boku. jedenaście, trzydzieści siedem, siedem, trzydzieści jeden i na końcu jeden. Tutaj też nic. No, gdzie te kontrolne? Tutaj są. Nie ma. Ekstra linie numer dwadzieścia trzy. No i tak. Popcorn i słoń. Tutaj już widzę słonik, słonik. Chwilkę tutaj dłużej. Słoniki. Popcornu nie widzę na razie. Dzwon i okulary. Tutaj w jednej dzwon, okulary. Mm, tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Okulary, dzwon. I tutaj nic. Korona, księżyc. Korona, korona. Tutaj też. Tu korona, księżyc i tu. Księżyc, korona. Rolki, słońce. Mhm. Tutaj nie widzę. Rolki są jedne. No dobra, to tyle. Serce, cytryna. Tutaj cytrynka. Tutaj. Serce i cytryna. I tutaj cytryna. Lody, piłka. Lody. Tutaj nic, tutaj nic, nic. Tutaj są lody. I tu nic. Kości i krab. Tutaj kości. Krab. Krab. I krab. Tak oraz czapka. Tutaj czapka, czapka. I dalej już nic. Sakwa moneta. Tu jeszcze była czapka.
Mm, sakiewka jest, monety nie widziałam. Motyl i parasol. Motylek. Tutaj też, tu motyl. Tutaj. I tu jest motyl. Wiatrak, diament. Gdzieś widziałam, tak, tutaj jest wiatrak. A tu na końcu diament. I dalej gwiazda, klapki. Klapki były, gwiazdy chyba nie widziałam. Klapki, tu są klapki. Dobra, ostatnie dwa to podkowa i łódź. Podkowa, łódź. Tu jeszcze był diament. Mm, łódź. No i tyle. Wychodzi, że tak przegrana. Ostatnia zdrapka, wielka pensja bankiera i mam z numerem sześć. A szukam pliku, garnka bądź sejfu. Są narty, cytryna, świnka, muszla, ananas, śliwka, parasol, gwiazda, jabłko i teleskop, karo zegar, kłódka oraz trefl, wiśnie i chmury. No tutaj też nic. Tęcza, korona, podkowa, kończynka, jest plik. Jest plik, będzie tutaj coś. Słońce, pik i biedronka. Tutaj mam rower, a pod plikiem, wow, stówka. No ale stówka to nie jest literka H. No akurat tutaj to jest litera G. sto pięćdziesiąt złotych to litera H by była w tej zdrapce, no ale i tak super, że wpadła taka kwota. dziesięć złotych dokładam w Zodiaku, pięć złotych w Lucky Day. Dziś się nie udało znaleźć literki H, więc zrobię dogrywkę. Zobaczymy, co później wybiorę. Jeśli chcecie, to obstawiajcie, jakie byście chcieli zobaczyć zdrapki, z, gdzie mogłabym znaleźć literkę H. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!